Siema, dziś Was nauczę, jak poprawnie zrobić barspina. Barspin to obrócenie kierownicy o 360 stopni. Dziś krok po kroku nauczę Was, jak to zrobić. Pierwszym krokiem jest kręcenie. Najlepiej znaleźć sobie ścianę, oprzeć nogi, złapać się nogami o ramę, żeby rower mógł sobie swobodnie być i nauczyć się szybkiego kręcenia. Jak kręcić barspina? Barspina kręcimy w taki oto sposób, że puszczamy rękę, obracamy kierownicę i łapiemy. Spytacie się, w którą stronę kręcić barspina. Odpowiedź jest prosta. Jeżeli macie lewą nogę z przodu, kręcicie lewą ręką. Jeżeli macie prawą nogę z przodu, kręcicie prawą ręką. To, co ułatwi Wam barspina, jest pull-up bar, czyli wypchanie rowera i zakręcenie barspina. Jak umiecie pull-up barspina, to możecie powoli przechodzić do bunny hop barspina. Pamiętajcie dopracować bunny hopa, ponieważ tutaj liczy się czas. Mniej więcej tak jak ja to kręcę, mniej więcej tak powinien wyglądać wasz bunny hop. Drugą ważną rzeczą, jaką musicie opanować przy bunny hopie, to łapanie siodełka w powietrzu. A teraz musicie przełamać psychikę i wszystko razem połączyć. I to tyle. Jak komuś pomogłem, napiszcie w komentarzu, zostawcie łapkę i suba.